Zmiana rzeczy to jest.
Okej.
Tu będą bonjour klipy, tu będą Swift magazyny. I te wire'y też nie.
Były chyba metal te.
O.
Metal plate'y. Scrap metale.
Jak daleko lutowaliście wszystko? Lutowaliście?
Do bazy militarnej.
Czekaj, zrobię skrzynkę, oddzielam na to tracery, bo ja ich mam strasznie dużo. O, jest. Pronina, Pro 90. Ej, słuchajcie, nie masz więcej skrzynek?
Skraftuj.
Ja nie chcę. Mi się. Ja nie wiem, gdzie tego wkładać już. Tych rzeczy już.
Masz tego mojego Fireaxa?
Ja trzymam.
No, bo to był w tej skrzynce.
Mam. Trzymaj. O, jest.
Sobie trochę drzewa porąbać.
A co, skrzynki chcesz porobić? Ta, to są materiał na skrzynki. Widziałem gdzieś tutaj czekaj.
Tak, też trochę zapasów pozbierać. Żeby potem nie latać. Przydałoby się potem zjeść.
No, mówi, porób wooden cross, nie? I wooden foundation.
Kurwa, 2 punktów mi brakuje. Ciekawe co robi Ekstermi. Ej.
Co?
Co robi Ekstermi?
Nie gada z kolegami.
Kurwa.
W Skype'ie.
Rozejrzyj się wokoło.
No co?
Widzisz Ekstermiego gdzieś?
Nie.
No to właśnie się pytam, ciekawe co robi Ekstermi, kurwa.
A nie, on lutuje.
Debil sturny.
Na serio dodali jakiś statek piracki gdzieś?
Tak, przeczytaj sobie aktualizację na Steamie.
Myślę, że go nie znajdę dzisiaj, to cię zabiję.
Tak to też masakra. To pan z zgniłymi ziemniakami.
Lurowałbym mu tu zombiaków tylko.
Spałem się. Jak fajnie w ogóle wygląda noktowizja, jak się naśpię. Te kręgi są. Środka.
O, znalazłem Military NVG. Ale te Military NVG jest takie białe mocno.
No.
Mały dach.
No i fajnie już lepsze te military.
A masz je w ogóle?
Ja mam tylko te cywilianowe.
O, Gaskan. Dobra, Gaskan się może przydać. Będę musiał wracać, bo pewnie nie będę liczył, nie mogę liczyć na pomoc. To jest mi niepotrzebne. A gdzie to, bo może nie wiecie, gdzie ten statek jest.
Prawdopodobnie przy brzegu.
Objedź cały świat dookoła i co dowiesz.
Nie zapomnij o wyspach.
No.
Jeśli płynę na kolejną wyspę.
Mówiąc, łatwiej zbiera się w pociągu noktowizji te wszystkie patyki, jak się jest naćpanym jagódami. Wtedy dokładnie kontury widać.
No, to jest akurat prawda. Bo one się tak fajnie odbijają.
Tego trzeba zbierać.
Czyli co, mam ćpać przed każdym zbieraniem patyków?
No, też by się przydało. Właśnie zbieram. Tak więc co na dzisiaj zbieramy wszystkie ćpające jagody. Na pewno są niebieskie.
Warmar, da się kopać piwnicę?
Nie.
Nie.
A to chujnia.
Ale da się kopać kamień.
No chuj mi z kamienia. Chyba że chcesz zrobić tego drugą warstwę wokół domu z kamienia.
Można by zrobić.
To zapierdalaj.
Nie mam kilofa.
Kaset miał.
Miał.
Właśnie. Miał.
Słowo klucz.
Tak samo jak piłę mieliśmy mechaniczną.
Ja nie miałem.
Ja też nie miałem.
Ekstery mi miał, ale kurwa komuś dał. Już nie miał. Kurwa, bez noktowicy widzę więcej nie znam. Lol. Znalazłem maciwkę.
Jaką?
A day in the sun.
A.
W nocy.
Dobra, to ja widzi, bo wszystko widzisz na szaro, nie? Dobra, ja idę, na razie.
Na razie.
User disconnected from your channel.
O tak.
Już muszę powiązać te wszystkie wyspy, jakie mosty, tarczyki pozdobywać.
O. O nie, Ekstrem będzie wiedział, gdzie jest znajdźka.
Tak możesz się dowiedzieć.
No bo widzi mnie, gdzie jestem.
No. Jak się szybko wylogujesz, się nie znajdzie.
Czy chuj, nie chcę mi się wylogowywać, płynę na następną lokację.
A co ja wiem, gdzie jest ta druga archiwka? Z tym turniejem szachowym.
Trzeba znaleźć chyba wszystkie szachy czy coś w stylu.
Nie.
A co?
Na jeszcze innej wyspie to jest. Jest na której? Na Cortin Island.
Zaraz ci powiem, płynę.
I na tej Cortin Island i na Autumn's Island jest.
Ja byłem na Autumn Island. A i teraz jestem na Sun, coś tam.
To był banan.
No bo to był banan.
Rozmawiacie z bananem?
No.
Boże, za niedługo mandarynki będą wam coś mówić. O, pole golfowe. Co to kurwa robi kucharz? Jestem koło latarni. Czy ja do jasnej kurwa nie wziąłem? <laughs> Jan, gorzej, ja muszę z buta napierdalać. Ale kurwa nie wziąłem, no nie wziąłem lornetki sobie. Strzały, plecak. Napsaka jakiegoś znalazłem. Mosin. Nóż. Nóż. Ja chcę tego. Lornetka. Dobra, w co teraz inwestować punkty? Ej.
To już masz wyekspione.
Immunity i survival.
Endurance.
<sighs> O Boże, zaraz będę zapierdalał przy brzegu samym. Całą wyspę objadę przy brzegu. Jak odwiedzę wszystkie wyspy. Znajdę ten pierdolony statek.
Aha, już wiem, jak się robi te buckshoty i slagi z tych paczek strzelców.
Co?
Trzeba albo gwoździe, albo te podkładki, te bolcy.
Kurwa, straciłem nabój. Nie uciekniesz mi, głupia dziwko. Jest, zabity.
Jej, zrobiłem tłumik prowizoryczny.
Ja znalazłem gdzieś tłumik.
Znalazłem tłumik. Jezu, w ogóle zamontowałem z tego mafera do Magnum. Ten mafer jest tak wielki jak to Magnum same w sobie. Pięknego.
A mi się wyłoniła z... Jak to się nazywa? Z wody sarenka. O, i kolejną widzę. A nie mam tyle naboi, żeby ją kurwa zabić. On kasę zaraz padnie.
A co zaraz dojdzie.
Dojdzie?
No. Nie wierzysz w niego?
On ma z kim?
Ma rękę.
Jest zabity. Chodź tu. A, no dobra, nie chcę przegonić tej głupiej świni. A nie chcę mi się nawet popisać.
User joined your channel.
Dzień dobry.
Nara.
Dobry.
Przeszkadzam.
Nie.
Nie?
Jeszcze.
Jeszcze. Spoko.
No co? Nie zaśmieszam, zawsze szczery. I skurwiały. Boże. Znalazłem autko, jej.
Lewy gracz.
Tyle wygra. Chyba. Chyba to jest to miejsce z wypadkiem, o którym mówił Ekstermi. Są dwie karetki.
Może.
No może skrzynki porobię. Ja cóż. Wkładać.
<clears throat> Gdzie sobie łóżko mogę postawić?
Nigdzie.
Tutaj, koło lampy. Na dole.
I have ammo! Yay! Ale już jest dzień. Zajebiście, będę więcej widział.
To już dzień.
Okej. Ja mogę przyjść na lotnisko, ale nie mam karciaka. Kurwa. Aaaa, na pochybel wykurwie w.
Będziemy mieli dwa sportowe wozy. W ogóle nie żebyśmy my ja z Korwem ten samochód tam właśnie wykoleili.
Nie mów mu lepiej.
Nie powiem.
I tak się dowie.
No.
Może dlaczego niszczycie auta z kurwą?
To nie ja prowadziłem.
Tak sobie tłumacz. No co to taka sielanka, żadnego kurwa zombiaka.
Buddy joined your channel.
Przyjedzie ktoś na lotnisko z palnikiem i karczakiem?
Ale to oni rozjebali to.
To.
Oni.
Kurwa.
Niech ktoś przyjedzie na lotnisko z karczakiem, proszę. I palnikiem.
Przyjechałbym, ale nie chce mi się.
Mogę podejść, ale nie mam kardziaka.
Kurwa. No będą dwa sportowe auta. A palnik, bo moje auto już się pali.
Ale mówię, że... Zaś ci jebnij tak.
Ale już mamy zamienić to auto, które tam się rozwaliło.
Ale jedno auto jest na plecach, a drugie auto się pali prawie.
Trzyma.